Dzień dobry.
Dzień dobry. Dobry wieczór, bo jest ciemno za nami.
Dobry wieczór, tak, ciemno jest. Nie wiem, czy widzicie, za nami jest góra Gibraltar, skała i jesteśmy na końcu Europy w dzień Polonii, w dzień po rocznicy, 18.
Czy to...
rocznicy, 19.
Nie, 19. rocznicy przystąpienia Polski do Unii Europejskiej.
rocznicy przystąpienia Polski Unii Europejskiej i dzisiaj chcielibyśmy z końca Europy porozmawiać o Europie jako Europejczycy.
Jako Europejczycy.
Dobra, to co? To zobaczcie czołówkę i po czołówce pogadamy. Dzień dobry. Piotr Surmaczynski na żywo z Londynu, tym razem z Gibraltaru i
Monika Nalepa Surmaczynska, też z Gibraltaru. Z Gibraltaru, tak.
żona Piotra. Tak, dzisiaj rano przyjechaliśmy na koniec albo na początek Europy. Właśnie piszcie w komentarzach, co sądzicie, czy Gibraltar to jest początek, czy koniec Europy. I co? No i chcielibyśmy porozmawiać o tym, o Polsce w Europie.
A jesteśmy chyba w odpowiednim miejscu, ponieważ Gibraltar jest częścią Wielkiej Brytanii, która nie jest w Unii Europejskiej, a Gibraltar jest w Unii Europejskiej.
Tak, która nie jest w Unii Europejskiej.
I to się nawet widzi tutaj, chodząc po restauracjach i po sklepach, ponieważ można płacić w euro i w funtach, i w każdej walucie.
Można płacić w każdej walucie, tak. Ale no, powiewa wszędzie nad wszystkim Union Jack, czyli flaga brytyjska.
Mhm.
I co? I jesteśmy tutaj w Gibraltarze krajem europejskim i z drugiej strony nie jesteśmy. Wiecie, jak było referendum, to Gibraltar głosował w 97% za pozostaniem w Unii Europejskiej. No niestety,
No ale oni są częścią Europy. Znaczy Wielka Brytania też była częścią Europy, prawda?
no
Bo to <laughs> Europa jest, w dalszym ciągu jest Europą, tylko że no jednak w tej Unii nie jesteśmy. Znaczy Wielka Brytania nie jest w Unii Europejskiej, a Gibraltar jest razem z Hiszpanią.
tak.
No i razem z Polską. Mam nadzieję, że Polska jak najdłużej będzie w Unii Europejskiej, bo nie wyobrażam sobie, gdyby miało być inaczej.
No,
Pamiętam te czasy 30 lat, nie, ja miałam 30 lat, jak właśnie było przystąpienie i 1 maja 2004 roku, tak, tak, <clears throat> Polska wstąpiła w szeregi Unii Europejskiej. To było super. To było po prostu coś niesamowitego. To otworzyły się granice. Na początku tego nie docierało do mnie, nie? Bo to takie było, nie wiem czy do mnie nie docierało i to było takie, nie wiedziałam, co się z tym będzie, jak to się będzie jadło, jak to będzie wszystko wyglądało, czy jak to będą wyglądały te otwarte granice. I pierwszą granicą, nie granicą, którą przekroczyłam, to były Czechy. I to było fajne, nie było budki, nie było kontroli i chciałabym, żeby tak dalej było i chciałabym, żeby Wielka Brytania znowu była w Unii Europejskiej.
Nie, to chyba nie było tak, bo to mówisz o Schengen, ale tak naprawdę na początku nie byliśmy chyba w Schengen i ja
A, no może mi się ten.
wtedy jechałem do Danii i z Gdańska i przez całą Polskę jechałem i wszędzie w Polsce były takie festyny, ludzie się cieszyli.
Mhm. A, to tak, to było.
A przyjechaliśmy przez Niemcy, też jeszcze się cieszyli, ale jak przyjechaliśmy przez niemiecko-duńską granicę, referendum, wiesz, że ja nie pamiętam?
No. Ale referendum też pamiętam. A ja pamiętam, pamiętam.
No głosowaliśmy za na pewno oboje.
Nie było aż tak dawno, to było 19 lat temu, więc
Nie, referendum chyba było rok wcześniej, 20 lat temu.
rok wcześniej, 20 lat temu, no.
To strasznie dawno.
No 20 lat temu, coś tam. Ja w Wielkiej Brytanii mieszkam 10 lat, plus tego, więc to się pamięta takie rzeczy, bo to było takie przełomowe coś, a takie przełomowe rzeczy się pamięta.
No.
To było jak narodziny dziecka. <laughs>
<laughs> No tak. Znaczy, szczerze mówiąc,
Tak, z tymi granicami to rzeczywiście masz rację, to było Schengen, ale to pamiętam, że pierwszą granicę, którą przekroczyłam tak po prostu bez paszportu, bez... Miałam paszport, bo się bałam, <laughs> ale bo to trzeba mieć jakiś chyba, zawsze chyba trzeba mieć paszport, ID jakieś i na dowód można przejeżdżać. To było takie niezrozumiałe wszystko dla mnie, to było takie świeże wszystko i to było, że tak można, no.
że tak można, nie?
I Czechy to był pierwszy kraj, gdzie sobie tak pojechałam, bez niczego.
No a ja pamiętam, że prowadziłem wtedy jakiś tam interes, ściągałem odzież i wracaliśmy z towarem i właśnie na granicy nie musieliśmy żadnego cła robić, nic.
Mhm.
Oni oczywiście tam sprawdzili nam dokumenty i w ogóle, bo Polska nie była w Schengen, ale po prostu wjechaliśmy jak ze swoim, jakbyśmy jechali do Kielc albo do Łodzi.
Mhm. Odczep się od tych Kielc, prawda?
<laughs> No, a odebraliśmy, no i to było takie fajne, tak, poczułem się częścią Europy, ale wiesz, ten efekt jest taki, że na przykład Wielka Brytania wyszła z tej Unii, ale na przykład jak się przekracza granicę, to jest takie przejście dla Unia Europejska i Wielka Brytania i reszta świata.
Zawsze się czepia tych Kielc. Mhm. Mhm, mhm.
Natomiast jak się już jedzie do Unii Europejskiej, to jest Unia Europejska i reszta świata, więc nie uwzględniają Brytyjczyków.
Mhm. Mhm.
A w Anglii chyba i w Wielkiej Brytanii generalnie jest bardzo duża Jakby to by, taka nostalgia za tą Unią, nie?
Ale ja ci powiem tak, że ja taką pełną Europejką to poczułam się chyba wtedy, kiedy wyemigrowałam właśnie do Wielkiej Brytanii, która jeszcze wtedy była w Unii, bo jak zamieszkałam w Wielkiej Brytanii, w Londynie, dopiero w którym roku było referendum?
Ludzie by wrócili, jakby mogli. W 2016.
Tak, w 2016 roku było referendum, no to już mieszkałam już 3 lata wtedy w Wielkiej Brytanii i wtedy, jak wyemigrowałam, to wtedy się poczułam Europejką, że tak bardzo poczułam tą wolność i to takie, tą Unię, że mogę sobie tak po prostu pojechać do innego kraju, założyć sobie NIN, tak zwany National Insurance Number, który upoważnia mnie do podjęcia legalnej pracy, wynająć mieszkanie i byłam tak jakbym była członkiem tego państwa, jakbym była członkiem Europy. I wtedy właśnie najbardziej poczułam to, że tą Unię Europejską, że mieszkam w Polsce, w takim małym, małym, no małym wschodnioeuropejskim państwie, które przyłączone zostało do Unii i dopiero po ilu latach ja się dopiero poczułam taką pełną Europejką, to właśnie jak wyemigrowałam w 2013 roku.
Ale wiesz co, wtedy to jeszcze nie była emigracja, to było po prostu przeniesienie się.
Tak, to była przeprowadzka, to było...
Wiesz, emigracja tak naprawdę dla mnie była w 2016 roku. Po pierwsze referendum, a po drugie jakby PiS się ugruntował i nagle przyjazdy z Wielkiej Brytanii do Polski nie były już takie łatwe.
Mhm.
No i jeszcze jakby była jakaś taka niechęć zaczęła się robić. Już na przykład było wstyd się przyznać, że nam jest dobrze, tak?
No tak. <laughs> Zresztą generalnie w Polsce jest tak, że wstyd się przyznać, że komukolwiek jest dobrze, bo jak ci jest dobrze, to inni ci zazdroszczą, inni ci życzą źle. Tak jest chyba. Napiszcie w komentarzach, czy się mylę, czy się nie mylę, ale tak mi się wydaje.
No, znaczy jest taki problem, że no, wiesz, spotykamy się często z takimi pytaniami, czy rzeczywiście w Anglii brakuje jedzenia. To takie dementi, nie, nie brakuje jedzenia. Niczego nie brakuje.
No nie brakuje. <laughs> No. No co tu komentować? Ja jestem w szoku, że to są takie programy i dziennikarz, który mieszka w Wielkiej Brytanii, w Londynie, jest korespondentem w znanej stacji telewizyjnej w Polsce i mówi takie bzdury.
Mówimy o worochu, no.
Generalnie mieszka niedaleko nas i chodzimy do tych samych sklepów, zaopatrujemy się w tych samych sklepach i jeżeli ja wychodzę ze sklepu z pełnymi koszykami, robiąc zakupy, a po czym wieczorem dowiaduję się, że <laughs> nie ma rzeczy, to ja wykupiłam? <laughs> Może ja wykupiłam. Dlatego nie ma rzeczy na półkach w sklepie. Nie, nie, nie brakuje niczego, tylko gorzej się żyje.
Znaczy gorzej się żyje niż w czasie Unii, ale to jest jakby kompleks problemów.
Poza tym jest na pewno trochę drożej, ale to chyba wszędzie jest drożej, bo po pandemii to chyba wydaje mi się, że w każdym państwie coś się porobiło takiego, że chyba inflacja też jest przez to.
Dużo drożej jest. Ale w dalszym ciągu jest tak, że jak się z Wielkiej Brytanii, to tak jak kiedyś, gdziekolwiek jedziesz, no prawie gdziekolwiek, Nowy Jork jest tutaj wyjątkiem, ale gdziekolwiek jedziemy, to nam się wydaje, że jest trochę taniej, tanio.
I
Gibraltar w ogóle jest tani, także
bardzo tak.
Pomimo, że jest też, no jest częścią Wielkiej Brytanii, a ceny i w funtach się płaci, i w funtach są podawane ceny na półkach. I w euro też, ale
Ale jest o jedną, nie wiem, o połowę, taką jedną drugą, albo czasem więcej taniej.
jedną połowę. No. Mhm.
Alkohol, papierosy są bardzo tanie, restauracje są tanie, hotele są tanie, no.
Ale nie, jedzenie w restauracji, obiad, no.
Także
Taki, nie wiem, jeszcze przed wyjazdem byliśmy w restauracji w Londynie ze znajomymi i za naszą czwórkę, my dwoje i naszych dwoje dzieci, byliśmy w pizzerii i tam nie wiem, co tam było, butelka wina, pizzę, trzy pizze, pasta jakaś i za to zapłaciliśmy około 100 funtów, 96 dokładnie funtów.
jakieś pizze, butelka wina, no.
Tutaj przeliczając i nawet patrząc w menu, zapłacilibyśmy 40 funtów. No jest różnica, no to jest więcej niż, mniej niż połowa się płaci tutaj.
No, no. Bo wiesz co, są wysokie podatki w Wielkiej Brytanii.
No podatki tak, a tutaj jak jest z tymi podatkami na Gibraltarze?
Ale wiesz co, te podatki nie są. No tu chyba jest jakaś tam strefa bezpodatkowa, to jest raj podatkowy, tak?
No właśnie, to może dlatego jest tak taniej.
Ale wiesz co, to też jest tak, że u nas w Londynie są strasznie drogie czynsze, wszystkie opłaty są wysokie strasznie.
No a tutaj nie wiem, jak się ludziom żyje. I tutaj my mieszkamy teraz, wynajęliśmy sobie na 3 dni na Gibraltarze jacht.
No,
I no <laughs> tak ludzie mieszkają i tak żyją, to są mariny, ale zresztą w Londynie też są mariny i tam też ludzie mieszkają na barkach i w jachtach większych, mniejszych.
no.
I to się też bardziej chyba podobno opłaca.
No ale wróćmy do Unii Europejskiej.
Do Unii Europejskiej wróćmy.
I wiecie co, teraz w Wielkiej Brytanii jest taki kacyk, chodzi o kac, od słowa kac, że Brytyjczycy by chyba chcieli wrócić do Unii.
Znaczy mi się wydaje, że ten kac to jest taki trwający od 2016 roku, bo oni się nie spodziewali tego, że ludzie zagłosują za wyjściem z Unii.
Mm, nie, ale wiesz co? Znaczy, po pierwsze, wiesz co, nie, bo byli tacy
To było, jaka to była różnica? To był 1%? 1% chyba.
no, byli populiści, którzy nie mieli nic do zaoferowania i jedynym ich pomysłem na zaistnienie było to, żeby zaproponować Brexit. To będzie zmiana i tam takie wzmożenie patriotyczne było i takie gadanie, odzyskamy kontrolę. A
No, oni chyba przeciągnęli na swoją stronę starszych ludzi, bo mówili, bardzo dużo obiecywali, że pieniądze, te składki, które wpłacają do Unii, będą wtedy na NHS, czyli na służbę zdrowia, znikną kolejki, których nie było kolejek.
tak, kolejki znikną. Znaczy były takie no dwutygodniowe, no 4-5 miesięcy się czeka na zabieg.
No, a teraz jakie są kolejki? Tak, no właśnie. I to jest właśnie to kłamstwo. I to kłamstwo było już wykryte zaraz po ogłoszeniu referendum, wyniku referendum w telewizji śniadaniowej i niejaki błazen, że tak powiem, Nigel Farage, tak, przyznał się do tego, że kłamał na pytanie,
Po Brexicie, tak. Mm, tak, znaczy nie, on powiedział, że Nie do końca dobrze go zrozumiano.
No tak, bardzo super.
Tak. Że to nie jest tak, że pieniądze ze składki pójdą na służbę zdrowia, ale mogłyby pójść, tak.
No tak, ale dobra, no w Wielkiej Brytanii mleko się wylało, powiedzmy tak, żyjemy dalej i
Tak. Ale ten Brexit też jest niekompletny, bo w dalszym ciągu Wielka Brytania ma mnóstwo praw i przepisów unijnych i nie jest to w stanie, że tak powiem, parlament przerobić, nie?
tak. Wiecie, nawet takie coś jak telefony i roaming, to normalnie po prostu jesteśmy w Europie, w państwach europejskich i korzystamy z telefonu, tak jak wcześniej, jak nie musimy kupować karty SIM, jak wyjeżdżamy z Wielkiej Brytanii, na przykład jedziemy do Polski, to nie musimy kupować specjalnej w Polsce karty SIM, żeby korzystać z telefonu. Korzystamy normalnie, tak jak wcześniej, na zasadach roamingowych, nie?
A jednocześnie Anglia jest podporządkowana w dużej mierze Unii Europejskiej. Wcale nie odzyskaliśmy kontroli.
Mhm.
Różnica polega na tym, że kiedy Wielka Brytania była częścią Unii Europejskiej, to mogliśmy współdecydować, znaczy my, Wielka Brytania mogła współdecydować o tworzonym prawie europejskim. W tej chwili musi jakby kupować to w ciemno. I wiecie co, trochę tak mówimy to, bo patrzymy na działalność tego Ziobrina, Ziobry, pseudonim Zero, i to na przykład ten efekt, że on zmienił nazwę państwa na, znaczy no, zmienił nazwę na Suwerenna Polska.
Słyszycie mewy, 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 mewy szaleją.
Moim zdaniem to jest zapowiedź tego, że będą dążyli do polexitu, a może dlatego właśnie, że nie mają nic innego do zaproponowania poza jakichś wzniosłych, pustych haseł, za którymi tak naprawdę nic nie idzie i że po prostu apelujemy do was, no 19 lat Polski w Unii Europejskiej to 19 lat,
No mam nadzieję, że Polacy będą mądrzejsi od Brytyjczyków i nie uwierzą w te populistyczne hasła <laughs> partii rządzącej i w tych pump pobocznych.
no i że nie dacie, nie damy w sumie, no właśnie nie wiem, czy dacie, czy nie damy, bo nie wiadomo, czy my Polonia będziemy mogli głosować, bo PiS robi wszystko, żeby jakby sabotować możliwość liczenia naszych głosów, dopisywania się na nas
No bo my za granicą, według partii rządzącej w Polsce jesteśmy po prostu tym, no tego reżimu, to jesteśmy nie ludźmi, <laughs> bo nie wiem, nie obywatelami, ponieważ dużo ludzi, którzy to są po prostu totalne bzdury, mówią, że nie płacisz podatku, nie masz prawa głosu.
reżimu, nie obywatelami. Nie powinniśmy głosować, no.
Hello, jak nie płacimy podatku? No jak w ogóle?
Zapłaciliśmy przez wiele lat, przecież nie urodziliśmy się tutaj, no.
Tak, to jest raz. Urodziliśmy się w Polsce, mieszkaliśmy w Polsce, mamy dowody osobiste, mamy numer PESEL, mamy konstytucję, w której jest napisane, jeszcze nie wymazali gumką i nie podpisał tego, nie zatwierdził tego
No i mamy konstytucję, która daje nam takie prawo, no. Duda.
Duda, zwany prezydentem, dla żartu, więc mamy pełne prawa.
No. Dla żartu.
Poza tym wydaje mi się, że ja, czy Piotrek, czy wiele innych Polaków mieszkających za granicą mamy większe pojęcie o tej sytuacji, możemy też, bo widzimy to z innego punktu
Z innej perspektywy, no.
Z innej perspektywy, tak. I
I mamy to doświadczenie tego Brexitu głupiego, no.
mamy doświadczenie Brexitu, mamy też doświadczenie w innych też sprawach i wiemy, jak na przykład inne państwa, w innych państwach rządzą politycy. Chociaż też ja nie jestem za bardzo zadowolona z rządów obecnych Wielkiej Brytanii, ale to już jest inny szczegół.
No, mam.
Ale w każdym razie, tak jak właśnie Piotrek powiedział, inna perspektywa, inne widzenie i wydaje mi się, że ja więcej wiem niż na przykład pan Bolek spod budki z piwem, który nie ogląda telewizji, który tylko coś zasuszy, który coś zasłyszy od kogoś tam, bo powie, że to powiedział, tamten powiedział ktoś i to jest najlepsze i w ogóle.
Ale wiecie co? Albo ksiądz dobrodziej. No.
Wydaje mi się, że ja chyba mam większą wiedzę na temat polityki w Polsce i chyba mi się wydaje, że ja mam większe prawa do głosowania. Chociaż on też ma prawo głosowania, ale niech mi nikt nie mówi, tak, równe mamy.
Tak, równe mamy.
I niech mi nikt nie mówi, że ja chcę urządzać, tak, bo też takie opinie chodzą, że my chcemy urządzać Polakom życie.
No, to w ogóle nie ma sensu wracać do tego, bo tak naprawdę a PiS nie chce zmienić prawa.
Ale ile tych Polaków za granicą jest? No przecież to jest...
No wiesz, jest dużo, podobno 10 milionów.
Znaczy, generalnie jest tak, że po prostu chcą
Ale gdzieś koło 500 tysięcy głosuje, no.
nas za przeproszeniem udupić, ponieważ Tusk będzie startował z Warszawy, a wszystkie głosy z zagranicy idą na Warszawę, więc chociaż Kaczyński też z Warszawy będzie, ale chce, żeby no właśnie.
No. No ale wiesz, jeżeli Tusk znokautuje, będzie miał 500 tysięcy głosów więcej niż Kaczyński, to będzie obciach, no ale no to właśnie Tusk, znaczy PiS ma taką jakby tendencję do obchodzenia prawa, do łamania prawa, do niestosowania prawa, a jednym z tego aspektów tego postępowania PiSu jest takie stworzenie takich zasad, żeby pod pozorem prawa, bo to, że jakaś większość sejmowa coś ustali, nie znaczy, że to jest prawo, bo jeżeli ustawy są niezgodne z konstytucją,
No właśnie. Ale w każdym razie, panie Kaczyński i cały rządzie polskim, my i tak zagłosujemy i <laughs> oczywiście, ale to jest tak, że nawet jak nam zabronicie tutaj i nie dacie nam prawa głosu tutaj za granicą, to my nie mieszkamy daleko, to nie jest Ameryka, to nie jest Australia, to nie jest Wielka Brytania, to nie jest Australia czy Afryka.
my i tak zagłosujemy przeciwko wam. To wam Majdan zorganizujemy. Tak.
My po prostu wsiądziemy w samolot, nawet jakby te bilety miały być nie wiadomo jakie kolosalnie drogie, to wsiądziemy i pojadę i zagłosuję przeciwko wam, bo nie chcę was.
Tak, tak będzie, bo
Bo przynosicie wstyd i za granicą coś się właśnie widzie.
obciach nam i w ogóle ciągniecie nasz kraj do jakiegoś, nie wiem, do polexitu, do Białorusi, do Putina, do feudalizmu tak naprawdę.
Właśnie do polexitu i to nie jest dobre. A propos właśnie, tak, no.
Bo brońmy się, jesteśmy jednym narodem, ci, co mieszkają za granicą, tak.
Także Polacy, brońmy się rękami i nogami przed PiS-em i przed wyjściem z Unii, bo to nic dobrego nie będzie z Polską.
A zwłaszcza w Dzień Polonii dzisiaj. Także nie możemy się po prostu pozwolić podzielić i jakby Mamy prawo głosu i z niego skorzystamy.
Żaden rząd chyba tak nie podzielił Polski i Polaków jak ten obecny teraz.
No jest okropnie, wiesz, wiecie, w Wielkiej Brytanii też jakby rządzą populiści, ale nie ma takiej sytuacji, że BBC nie zachowuje obiektywizmu.
Tak.
Oni po prostu jadą po wszystkich. Jeżeli ktoś coś zrobi głupiego, to po nim jadą, nawet jeżeli jest bratem króla, tak, książę Andrzej.
Mhm. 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 Tak, tak.
Tam próbowano to tuszować, zostało to nagłośnione, facet stracił swoje prawa, przywileje i jest powszechnie jakby odtrącony, tak.
Tak. I o zgrozo munduru nie może założyć na galowych występach.
A wiecie, a to co mnie jakby strasznie drażni, kiedy na przykład mamy pana Stuhra, który prowadził po pijanemu albo pod wpływem alkoholu został zatrzymany i robią z niego przestępcę. To oczywiście nie powinno mieć miejsca i ja tego nie pochwalam, ale jednocześnie jest jakiś polityk pisowski, który nie dość, że prowadził, nie wiadomo czy po pijanemu, bo nie ma badań, przejechał
Mhm. Mhm. To jest ten, jak on się nazywa?
na przejściu dla pieszych kobietę, która zmarła. Wiecie, że sprawa się od iluś tam lat jeszcze nie rozpoczęła i prawdopodobnie pomysł jest taki, żeby gościowi przedawnić tą sprawę.
Poczekaj, albo powiedzmy jego nazwiska, ja nie pamiętam jego nazwiska.
Nieważne, no, tego Czarneckiego syn pociągnął kochanka swojej żony, podobno, a nożem, to znaczy podobno kochanka, tak, bo pod łóżkiem nie siedzieliśmy, ale wsadził facetowi nóż w brzuch. Nie zabił go, na szczęście, no ale co go spotkało? <laughs> Nic, jest dalej posłem.
Ale wiecie, ale nawet sytuacja, która...
I gościu, którego znaleziono po pijaku na przystanku, tak, w krzakach.
A teraz przypomnijcie sobie, przez ile lat nie dostał zarzutów morderca Adamowicza, który zabił na oczach milionów ludzi przed telewizorem i tysięcy na koncercie.
No.
To byli aż miliony świadków było tego morderstwa, a przez ile lat nie został skazany?
No. No ale no wiele, ale a na przykład policjant, który wjechał w tłum protestujących swoim samochodem, tak?
4 lata? Dopiero teraz jakoś chyba.
Uszkodził kogoś, tam był ten, nic mu nie zrobili, sprawa umorzona. Policjanci, którzy bili pałkami teleskopowymi kobiety, policjanci, którzy strzelali z gazów do parlamentarzystów, do marszałka Sejmu, nic im nie zrobiono, tak?
Dobra, my nie będziemy tutaj wyliczać afer i w ogóle nie będziemy rozliczać PiSu.
No to nie jest demokratyczny kraj, ta Polska nasza.
Tak, nie jest. No i właśnie chcemy tylko zaapelować jako Polonia mieszkająca nie w Polsce, tylko za granicą i
Z końca Europy.
z końca Europy.
W zasadzie spoza Unii Europejskiej.
Tak.
Z miejsca, gdzie 97% głosowało za pozostaniem w Unii, a mimo to musieli odejść.
Co się stało?
No, padła bateria w lampie.
Dobra, trzymajcie za całą Polonię kciuki, żebyśmy jednak oddawali swoje głosy podczas wyborów.
Jesteśmy jednym narodem.
I jeszcze co? I trzymajmy się razem i nie dajmy się wyprowadzić z Unii, bo to jest No jest dobra.
No tak.
Ja tak uważam. To jest moje zdanie.
Dobra.
Mogą się mylić inni.
Kończymy to spotkanie, bo padła bateria w lampie, a jesteśmy na zewnątrz. Nie wiem, czy uda nam się pokazać. Jesteśmy...
No ciemno jest jak...
No tak, za nami jest teraz, jak nie ma tego góra Gibraltar, ta słynna skała. Dookoła macie tutaj, no, widać księżyc gdzieś?
Nic nie widać. Jest pełnia jeszcze. I buja strasznie. I ja się zastanawiam, czy ja nie mam choroby morskiej.
No, o, to jest księżyc? Nie, czy to jest lampa, to co tu widzimy? Nie, to księżyc jest.
To księżyc.
No, w każdym razie księżyc nad mamy drugą lampę tutaj. Jest pięknie, tak, pięknie i wbrew pozorom bardzo europejsko. Dobra, kończymy.
Bardzo.
Bardzo dziękujemy tym wszystkim, co oglądali. Piszcie opinie, piszcie, zostawcie swoje komentarze. I na koniec jeszcze końcówka programu. No i widzimy się w kolejnych programach.
Dobranoc.
Dobranoc. Jeszcze mam jedną wielką prośbę do Was. Jeżeli Wam się podobało, szerujcie ten materiał, piszcie komentarze, dawajcie lajki. Razem możemy naprawdę więcej i Wasze opinie, Wasze lajki, Wasze komentarze bardzo pomagają temu kanałowi. Jesteście współtwórcami tego kanału, dlatego skorzystajcie ze swojego prawa i napiszcie, co o tym myślicie.